Pierwsza jazda. Wystarczył jeden SMS. Przyjeżdżaj dziś między 15 a 16. Moja lokomotywa wyruszy na jazdę próbną. Zrobiłem sobie spacer obok jeziora Malta i zjawiłem się o tej godzinie przed lokomotywownią Maltanki. Cóż takiego się stało? Lokomotywa spalinowa WLS 50 po naprawie wróciła do pracy. Maszynista Maciej jest bardzo zadowolony z naprawy. Zyskała również kolory takie, jakie chciał mieć do tej lokomotywy. To jest oliwka i pas i czołownice pomarańczowe. W tej chwili swoją lokomotywę wystawił z szopy, ostawia na tor w kierunku stacji Maltanka, a drugą zieloną, którą odjechał od pociągu, musi po prostu zaparkować w lokomotywowni. Tu zaglądam do środka, tak wygląda po remoncie, jest schludnie. Oj, widzę, że tutaj ma więcej manometrów, to się przyjrzymy dokładnie na stacji. Nawet jest wentylator kabiny. Zielona lokomotywa w tej chwili zjeżdża na tor postojowy do lokomotywowni. Pani kierowniczka Grażyna rygluje rozjazdy oraz zamyka wykolejnicę. Wykolejnica została położona na tor, zabezpieczona przed otwarciem. I teraz drużyna zamyka drzwi od lokomotywowni i muszą się pośpieszyć, aby na czas wyjechać ze stacji początkowej. Słyszę, że silnik lokomotywki ładnie, miarowo pracuje na jałowych obrotach.
I błyskawiczna akcja. Proszę Państwa, jest to pierwsza jazda po naprawie. Próbna. Zobaczymy, jak będzie się sprawowała. A ja też udaję się na piechotkę w kierunku stacji, aby zobaczyć, jak lokomotywa ruszy po raz pierwszy w swoją próbną jazdę z pociągiem. Pan Maciej smaruje, dba, po prostu olej był, że smarowanie dobre. Przedtem jeszcze sprawdził temperaturę osi, czy osie zbytnio się nie grzeją. Maciej, zadowolony jesteś z niej?
Pierwszy co pojadę, no.
Aha, to pierwsza jazda. Ale kolory ma twoje, nie? Jakie chciałeś.
Na temat koloru na tym koniu to się nie wypowiadam. Bo tak władza obiecała, że przyjdzie. Może tam wiesz, drobne szczegóły, ale jak dobrze pójdzie, to do końca dnia jedziemy.
No bo próbną zrobisz i będziesz jeździł.
Znaczy się nie, ona już dzisiaj, jak teraz przyjadę, będzie ok, no to pojedziemy do końca, nie będę zamieniał drugi raz, nie?
Proszę, jest wskaźnik ładowania baterii, później jest temperatura oleju oraz temperatura wody w układzie silnika spalinowego.
I proszę, lokomotywa rusza w swoją pierwszą jazdę po naprawie.
Cześć. Obyście szczęśliwie dojechali.
Myślę, że będzie się dobrze sprawowała. Oczywiście pan Maciej jedzie ostrożnie, zbyt mocno nie gazuje, nie przyspiesza, tak aby wszystko elegancko się dotarło. W tej chwili widzimy lokomotywę wyjeżdżającą ze stacji po pętli. Zbliża się do rozjazdu i później wyruszy na szlak. Tu jeszcze przypomnę parametry tych lokomotyw. Były dwa typy budowane, WLS 40 i WLS 50. Oznaczenia na PKP miały LD1, polskie wąskotorowe lokomotywy spalinowe, poruszające się na torze o szerokości 600 mm, przeznaczone do górnictwa, przemysłu i budownictwa. Produkowane były w Fabloku w Chrzanowie oraz ZNTK Poznań. Lata budowy 1951 do 75. Układ osi B. Masa służbowa lokomotywy 7000 kg, długość 4380 mm, szerokość 1440 mm, wysokość 2200 mm, rozstaw osi skrajnych 1000 mm, średnica kół 550 mm, napęd. Oczywiście trakcja spalinowa, typ silników, to co zależy, S64L lub S32 4HL. Pojemność zbiorników paliwa 136 litrów. Parametry eksploatacyjne to moc 40 oraz 55 koni mechanicznych. Maksymalna siła pociągowa 1900 kg. Rodzaj przekładni mechaniczna, prędkość konstrukcyjna 16 lub 17 km na godzinę. Nacisk osi na szyny 3,5 tony. System hamulca ręczny dźwigniowy. Życzę panu Maciejowi i jego lokomotywie zielonej drogi i jak najmniej usterek.